You had a plenty money, 1922. You let other women make a fool of you. Why don't you do right like some of the men do? Get out here and get me some money. Get out, get out, get out, get out, get out, get me, right, me, get out, me, sit me, sit me.
Dziękujemy za wystąpienie zespołowi Mażaretek, Ladies oraz Piruecikowi oraz grającej nam orkiestrze. Wielkie brawa!
Już po raz 20 spotykamy się tu, aby zaprezentować sobie nawzajem swoje teatralne umiejętności. Zapraszamy na scenę dyrektora Ośrodka Kultury w Sejnach oraz głównego organizatora festiwalu Baltic-Satelid, pana Dariusza Jerzego Tomczyka.
Proszę Państwa, witam serdecznie. Ja wiem, że teraz powinien być przemarsz ulicami naszego miasta. Sprawiła nam psikusa, po prostu pada cały czas. W imieniu Dziecięcego i Młodzieżowego Biura Organizacyjnego oraz dorosłych realizatorów mam zaszczyt mianować Martynę Przyborowską na dyrektora 20. Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Dzieci i Młodzieży Baltic-Satelid 2011. Z poważaniem Dariusz Jerzy Tomczyk, dyrektor festiwalu były.
Witam wszystkich serdecznie. Cóż, chcę powiedzieć, że zaszczytem jest dla mnie bycie dyrektorem na festiwalu Baltic-Satelid. Tym bardziej, że jest to dwudziestolecie tego festiwalu.
Pragnę na ręce pana dyrektora, pana Dariusza Tomczyka, wręczyć ten pamiątkowy grawerton, którym składamy z przewodniczącym naszej Rady, Rady Miasta, panem Andrzejem Mocarskim, najserdeczniejsze życzenia panu dyrektorowi, wszystkim uczestnikom, pracownikom Ośrodka Kultury. Podziękowanie za minione 20 lat, za tegoroczny festiwal. Dziękujemy także młodzieży sejneńskiej, wolontariuszom, dzieciom, którzy podjęli trud prowadzenia festiwalu, ale Ośrodkiem Kultury i organizowali festiwal. Panie Jurku, proszę przyjąć nasze gratulacje. Najstarsi uczestnicy pamiętają pana. Proszę Państwa, chcielibyśmy także uhonorować reżyserów, instruktorów grup. Prosiłbym na scenę następujące osoby. Panią Galinę Siemionową, panią Tatianę Rawińską oraz pana Antanasa Milinisa. Pragnę podziękować wspaniałym mażoretkom, kochanym naszym orkiestrze dętej i to, co najważniejsze, na co wszyscy czekamy. 20. Międzynarodowy Festiwal Teatru Dzieci i Młodzieży Baltic-Satelid Sejny 2011 uważam za otwarty. Dziękuję.
Perhaps, perhaps, perhaps.
На Ивана накупала, красна девица гадала, где ж мой милый ненаглядный, где ты, лада?
Весь світ театр, і люди в нім актори. У кожного із нас свої слова і ролі. Хтось блазень, хтось бідняк, а хтось король. А що театр означає для кожного із нас, для кожного з театру «Зачарована шкатулка»?
Przyjechaliśmy z Białegostoku. Są dwie grupy teatralne. Pierwsza, my, Mini Amulet. Jesteśmy bardzo fajni. Druga, oni, Amulet. Też są fajni.
Dziś albo jutro na bordo papierze.
Baltic-Satelid!
Sejny, okej!
Dziękuję! Teatr Klaipėda, Aušra!
Klaipėda!